I witajcie z tej strony oczywiście Angius. Zaskoczenie, nie? Bo przecież mnóstwo innych ludzi nagrywa na tym kanale. I tak, dziś myślałem nad tym, żeby nagrać Strażnika, ale chyba jeszcze nie jestem na to gotów, więc wziąłem coś lżejszego, New Island. Szczerze mówiąc, sam nie pamiętam, gdzie tę grę znalazłem. Bodaj na Ultimie. Jeśli znajdę link, to zobaczcie go w tym momencie w opisie. I cóż mogę powiedzieć? Jest to naprawdę bardzo fajna gra. Znaczy <laughs> fajna jak na standardy tego kanału, więc myślę, że możemy zaczynać. Tak, jeszcze to, że projekt jest o dziwo skompresowany, tak. I całość jest najwyraźniej na RTP, ponieważ nie ma tutaj żadnych innych folderów. I tak, i zaczynajmy. Albo mi się zdaje, albo to jest niestandardowa rozdzielczość okna gry. Tak, chyba tak, bo zazwyczaj jeszcze górny pasek mieścił mi się w obszarze nagrywania. Teraz wystaje ponad. Ale myślę, że mimo wszystko powinno być dobrze. Okej, zaczynajmy nową grę. I jesteśmy. Budzimy się w domu. Gdzieś. Łóżko, nie ma kolizji. Tutaj to coś nie ma kolizji, szafka, okna też nie mają kolizji. Spider-Man, Spider-Man, do whatever spider can. Na, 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 na. No i przy okazji oczywiście standardowo, jak żeby się mogło bez tego obyć, ściano sufity, jak żeby inaczej. Wchodzimy. Jak się masz, synku? No, gdyby nie to, że łażę po ścianach, no to wszystko okej. Dobra, nie okej, jakiś piorun pieprznął w nasz dom. Była burza? Tato, skończ najpierw śniadanie, potem naprawisz antenę. No, dobra, jak już się teleportowałeś, to idź ją naprawić. Nie mam nic przeciwko. O, dobre pytanie, co się stało? Nie wiem. Spróbuj go odnaleźć, lecz uważaj, nie chcę stracić i ciebie. Mamo, nie panikuj, on jest na dachu, naprawia antenę.
Ech, te matki zawsze panikują. Rach i Marcin zabójca. Bójcie się, ludzie. A, umiejętności jakieś mamy? No oczywiście standardowe, bo po co byłyby jakieś inne, nieprawdaż? Przedmiotów żadnych, ekwipunek jakiś tam podstawowy jest. Sztylety, buty szybkości. Ekwipunek jest, kolizji za to nie ma. Fajnie, możemy sobie połazić po ścianach trochę. Wyjdźmy na zewnątrz. Fajnie tu jest, fajnie, ale nie ma oczywiście kolizji, bo po cóż nam kolizja, nieprawdaż? Statuy? O, wow, statuy mają kolizję. Nieźle. A tutaj za to mamy lilie rosnące w heksagramie. Fajnie. Tutaj mamy jakieś pole, dużo trawy. Cmentarz, na który nie da się wejść. Chyba że znów tak kolizja nam pomoże, a raczej jej brak. Możemy wspiąć się po krzyżu dzięki temu. Idźmy w dół. Las. Jak miło. Las, w którym drzewa są bardzo fajnie poucinane. Ktoś chyba chodził tutaj z piłą i wiecie, tak wyrównywał, jak to ma miejsce w przypadku żywopłotu. O, tu jest jakiś gość. Pogadajmy z nim. Witam. Jaki dziś piękny dzień. Nie dla mnie. Dlaczego? Piorun trafił mi w antenę. Nie będę mógł oglądać nowych odcinków My Little Pony. Przykro mi, mogę ci jakoś pomóc? Nie możesz mi pomóc, jesteś koniem. Szedł tędy jakiś człowiek, był bardzo przestraszony. Którędy poszli? Stary, on był jeden, nie dwóch. Ścieżka po prawej, idź nią prosto. Dobra, idziemy, a raczej biegniemy. Dobra, zareagowało dopiero na spację. Tutaj mamy jakiś zamek. Bo to jest zamek, prawda? Tutaj mamy roślinkę, jak miło. I jakiś domek obok zamku. Wejdźmy do środka. Oczywiście nie ma otworu na drzwi, ale... Widzicie ten wieżowiec? Nieźle, nieźle, nieźle. O, zagadajmy do tego gościa. Sprzedaj broń, sprzedaję bronię itd. Cieszę się. Tak, chciałbym coś kupić. Standardzik. Wyjdźmy przez te dziwne drzwi. Wejdźmy do tego dziwnego zamku, w którym jest dziwna studnia. I dziwny piec. Również bez kolizji, bo jak już mówiłem, po co? Drzwi bez dziur.
Mogę się napić herbatki? Nie mogę. Zagrać na... Na pianinie też nie mogę. Szkoda, już tak to polubiłem. Klucz do skrzyni, weź to w ręce. Znalazłem klucz do skrzyni w skrzyni. Czyż to nie wspaniałe? Taka incepcja trochę. No dobra, wychodzimy. Idźmy dalej. Cóż tu jest? Tu są strażnicy. Pogadajmy z nimi. Nie wypuszczę cię stąd. Jesteś pewien? Tak. Już stąd idę. A inteligentne dialogi to na pewno jest mocna strona tej produkcji. Okej, to nic do ciebie nie mam. Nie wypuszczę cię stąd. To już po tobie. Strażnik. <laughs> Strażnik, tak, tak. W strażnika też będziemy grać. Nie bójcie się, nie bójcie. Marcin Zabójca. No dobra, atakuj. Unik. 134 uszkodzenia. 117. 113. Kiedy padniesz? Chociaż w sumie on mi nie zadaje praktycznie żadnych obrażeń, więc możemy się tak z nim napieprzać. Nawet koło 10 minut. No, dopiero 7 minut nagrania, więc myślę, że będzie spokojnie, będzie fajnie. Ile ty masz życia, stary? Zrób mi przyjemność i zgiń wreszcie. No, widzimy, że ten strażnik jest mocny, bardzo mocny. Ale może zaraz go machniemy z jakiejś umiejętności. Atak pięścią na strażniku. I tutaj też atak pięścią na strażniku. 120, 130, 139, 127. Padajżeż wreszcie do jasnej anielki, że tak się wyrażę. A nie, nie atak. Umiejętności. Atak pięścią, tak. No. Padniesz. Padajżeż wreszcie, no. Nie wiem. Może wy jakoś spróbujecie policzyć, ile życia ma ten strażnik. Bo tutaj wciąż go walę po 100 parę, a on nic sobie z tego nie robi. Dostaje te uszkodzenia i nie pada.
Ech, dobra, jeszcze trochę spróbuję go pobić. Jak się nie da, no to cóż. Nie będzie niestety chyba progresu dalej. Nie będziemy mogli przejść dalej, więc będzie <laughs> wyjątkowo krótki odcinek. Jeśli nie uda mi się go wreszcie położyć. Ale do tego czasu trochę go jeszcze potłuczemy. Ja wiem, że was zapewne tym nudzę. Ale tak właśnie, w międzyczasie, jak już tutaj toczy się taka nudna walka, to chciałem nawiązać do kilku właściwie takich komentarzy, postów typu na Sukuru, że zamiast gnoić takie gry, powinienem zająć się tworzeniem poradników, wspomaganiem młodych autorów i tak dalej. O, przy okazji strażnik nam padł. Wow! Nieźle. Ale dobra. Niech skończę od razu na 12 level. Dobra. Wciąż abstrahuję od głównego tematu. A, nic nam to nie dało. Fajnie. Dobra. Abstrahując od głównego tematu, to właśnie tak. Chciałbym powiedzieć, że gdy patrzy się na gry takie jak ta, to naprawdę uwierzcie mi, że no trudno jest chwalić autora. Serio. No wiadomo, mógłbym chwalić jakąś grę, że jest wspaniale, doskonale zrobiona i tak dalej, ale problem w tym, że nie jest. Więc sorry Winnetou, że tak powiem. Dobra, może coś sobie kupmy. Tak, chcę coś kupić. I tak, i jeszcze trochę pogadam, bo dlaczegoż by nie? Tak, nakupujmy mieczy. Dobra, wciąż odchodzę od tematu. Tak, dobra, moment, na czym ja skończyłem? Tak, na tym, że na krytyce, że wszystkie gry gnoje i tak dalej. Naprawdę trudno jest tych gier nie gnoić. Poza tym konstruktywna krytyka, powiecie. No, dobra. Konstruktywna krytyka może być wtedy, kiedy gra jest dobra, a coś, jakiś tam element nie pasuje.
Natomiast w tym przypadku, wybaczcie, ale jest mnóstwo gniotów na scenie RM-a. Naprawdę mnóstwo. Każdy ma dostęp do tematów, w których te gnioty są. Każdy może je przejrzeć, może w nie zagrać, może poczytać komentarze, odpowiedzi, w których ludzie naprawdę wymieniają wszystkie błędy. I można tych błędów po prostu nie popełnić. A jeśli ktoś, pomimo że ma dostęp do, no właściwie do bazy najpopularniejszych błędów i mimo to, mimo że wie, że to coś jest błędem i popełnia ten błąd, no to wybaczcie, ale coś tu jest nie halo. Myślę, że zobaczycie to szczególnie dobrze po strażniku, gdyż będzie to strażnik wersja druga, poprawiona teoretycznie. Strażnik pierwszy został zjechany od góry do dołu, zmieszany z błotem, wyśmiany, zostały wymienione właściwie wszystkie wady. Autor chciał poprawić tego strażnika, no i pomimo, że wiedział, co trzeba poprawić, to sami się przekonacie, co z tego wyszło. Także podsumowując, ja nie gnoję gier za to, że ktoś coś tam zrobił źle, tylko gnoję autorów za to, że po prostu nie pomyśleli, nie zainteresowali się tym, jak sprawić, by ich gra była lepsza. Po prostu zrobili i macie ludzie, grajcie i tyle. Część nawet po tym już nie interesowała się swoją własną grą, nie odpisywała w temacie. Nic, więc no cóż, nabiliśmy 14,5 minuty nagrania, a ja nie mam co robić. Nie mam jak przejść dalej. Gdyby chociaż był plik projektu, mógłbym coś z tym zrobić. Ale cóż, w takim wypadku chyba nie pozostaje mi nic innego, jak tylko po tak krótkiej, 15-minutowej grze pożegnać się z wami. Oczywiście na blogu znajdziecie link do downloadu. Może wam uda się wykombinować coś, żeby przejść tych strażników. I cóż, i to by chyba było na tyle.
Jak zwykle komentujcie, subskrybujcie, jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście. Tak, wiem, trudne słowo. Lajkujcie, łapki w górę, polecajcie, ślijcie kuzynowi, kumplowi, babci, prababci, komu chcecie. Wchodźcie na bloga, komentujcie, piszcie propozycje następnych gniotów, następnych porażek, które mógłbym przerobić, choć mam już niemałą kolekcję. I cóż, i to by było chyba na tyle dziś, wyjątkowo krótko, ale cóż poradzić. Tak, jeszcze raz, <laughs> jeszcze raz, to tyle, do usłyszenia, no i cześć!